Gdzie Wani? Skończ te wygłupy. Pajac. Szybko. Gdzie Roberta? Chyba została na górze. Pójdę jej poszukać. Musimy już wracać. Nie będziemy wszyscy na nią czekać. Znajdę ją i wrócimy razem. Jasne. Niedługo przyjdziemy. Co tu robisz? To moje miejsce. Nieważne. Dla mnie i tak nie istniejesz. I vice versa. Chcesz tu zostać? Sam sobie wysiądź. Spacer dobrze ci zrobi. Rób, co chcesz. Nie obchodzi mnie to. Czekasz na swojego chłopaka Tak, masz jakiś problem? Gaston nie będzie z tego zadowolony. Grasz na dwa fronty. Gaston i Diego. Nieprawda. Zerwałaś z Gastonem? Nie, my z Diego tylko. Tylko co? Nieważne. Idź szukać Roberty. Nie wiem, jak mogłeś się w niej zakochać. To nie miłość, tylko przyjaźń. Oficjalnie jestem z tobą. Przynajmniej taką wersję zna twój ojciec. We wszystko uwierzył. Świetny z ciebie aktor. Nie rozumiem tylko, z czego tak się cieszy. Jest szczęśliwy, kiedy widzi nas razem. Nie tak łatwo zdobyć zaufanie swojego ojca. Poza tym dba o jego największy skarb. Tata mi ufa. A to najważniejsze. I rzeczywiście jestem jego skarbem. Ale zmarzłam. Zawsze na mnie krzyczysz. Chyba skosniała ci szczęka.

Wmówiliśmy Twojemu ojcu, że jesteśmy parą, ale zaczyna mnie to męczyć. Mam dosyć tych bajek. Ja tym bardziej. Kiedy wrócimy, wszystko wyjaśnimy i będzie po sprawie. Nie znoszę cię. Niezależnie od tego, powinniśmy się jakoś dogadać. W końcu kiedyś byliśmy parą.

Przepraszam, może to ojciec? Gaston? Cześć, kochanie. Cieszę i chciałem wiedzieć, jak się, bawisz w Kanadzie. Jutro wracam do Meksyku. Wtedy porozmawiamy. Bardzo mi ciebie brakuje. Mam nadzieję, że o mnie pamiętasz. Tak, ale teraz muszę kończyć. Jedziemy na wycieczkę. Bardzo Cię kocham. Dzięki, że zadzwoniłeś. Miguel, pozwól mi wyjaśnić. Co? Że w Meksyku masz chłopaka o imieniu Gaston? Wykorzystujesz mnie jak ci wygodnie. Nie musisz się tłumaczyć. Nie chcę więcej o tobie słyszeć. Ani ja o tobie. Przemknij się. Nienawidzę cię. Arango. Dokąd znowu się wybierasz? Szukam Madaryagi, to pilne. O co chodzi? Proszę, nie teraz. Zapomnijmy o niesnaskach. To delikatny temat. Wracaj do klasy. Uratowałem ci skórę Mógłbyś mi je odpuścić Odpuścić? Jestem wyjątkowo łagodny Raczej na molne, nic innego nie potrafisz Nie będę się kłócił Uważasz, że mnie znasz? Wracaj do klasy Powiem to jaśnie Pozostałeś w tej szkole tylko dzięki mnie Pogódź się z tym W Umówmy się, że wcale Cię nie widziałem. Madariaga jest w ogrodzie. Dzięki. Jeszcze jedno. Teraz jesteśmy kwita. Niczego więcej ode mnie nie oczekuj. Dzięki za namiar na Madariagę. Zabrali go? Tak, karetka. To był okropny widok. Miał pianę na ustach. On mnie nie obchodzi. Wrażliwiec z ciebie. To twoja zasługa. Trzeba coś zrobić. Żal mi go. Dokąd tak się spieszysz? Do pokoju, ale wolę zostać z Tobą. Poproszę ojca o zgodę na wyjście. Wyskoczymy na kawę. Najpierw musiałabym porozmawiać z Miguelem.

Panna Mia Colucci spaceruje spokojnie po szkole. Poproszę Alicję, żeby pozwoliła mi z nią wyjść. Dość żartów. Co jest? Mam sprawę. Chcę wyjść z narzeczonym. Lepiej zostaw mnie w spokoju. Pomóż mi. Peter po nas przyjedzie, a ja zapłacę ci za taksówkę, żebyś mógł wrócić.

Idiota. Nico, nienawidzę się. Gaston zemści się na tobie. Co jej zrobiłeś?